Temat ciężar i nieważkość. Cel lekcji. Przypomnę sobie, co naprawdę mierzy waga sprężynowa. Dowiem się, dlaczego czasami odczuwamy, że nasz ciężar się zmienia oraz co to są przeciążenie i niedociążenie. Zrozumiem, dlaczego w orbitującym satelicie panuje stan nieważkości. E, zasada działania wagi sprężynowej. Waga sprężynowa nie mierzy bezpośrednio masy ciała, ale nacisk ciała na szalkę. Dlatego też zdarza się nam, że jak naciśniemy troszeczkę za mocno, to waga sprężynowa pokazuje nam, jakby nasza masa się zwiększyła. I gdybyśmy z taką wagą weszli do windy, to w momencie startowania, ruszania windy czy zatrzymywania się windy okazywałoby się, że ta waga wskazuje troszeczkę większy lub troszeczkę mniejszy ciężar i to jest związane z kolejnymi zagadnieniami tutaj. Mamy charakterystykę przeciążenia. Przeciążeniem nazywamy zwiększenie się ciężaru ciała spowodowane tym, że ciało znajduje się w układzie odniesienia poruszającym się z przyspieszeniem skierowanym do góry. Czyli to jest taka sytuacja, w której bylibyśmy w windzie, przy czym winda by nie jechała cały, cały czas w jednym tempie, tylko by przyspieszała. I te przyspieszenie spowodowałoby to, że wywieralibyśmy o wiele większy nacisk na podłoże niż w sytuacji, gdy działa tylko siła grawitacji na nas i ten stan nazywamy stanem przeciążenia. Charakterystyka siły bezwładności podczas przeciążenia. Gdy pojawia się siła bezwładności skierowana w dół, to odczuwamy jako zwiększenie ciężaru, a nie jako inną siłę działającą na nasze ciało. Siła bezwładności działa na nas w wielu sytuacjach, na przykład gdy jedziemy łukiem zakrętu, to to jest ta siła, która powoduje, że wyrzuca nas troszeczkę na bok. Siła bezwładności działa na nas w sytuacji, gdy samochód przyspiesza, wgniata nas wtedy w siedzenie. W przypadku gwałtownego hamowania to siła bezwładności powoduje, że gdyby nie pasy bezpieczeństwa, to kontynuowalibyśmy ruch i wylądowalibyśmy poza samochodem. Doznając oczywiście wielu obrażeń, dlatego ważne jest, żeby zapinać pasy bezpieczeństwa. Dokładnie ta sama siła działa w nas w sytuacji, gdy jesteśmy w układzie, który się porusza z przyspieszeniem do góry, przy czym dla nas ona jest równoważna z ciężarem naszego ciała, więc wtedy wydaje nam się, że ciężar naszego ciała się zwiększył. Eee, chociaż siła grawitacji działająca na nas przecież jest cały czas taka sama, bo siła grawitacji zależy tylko od masy naszego ciała i od masy Ziemi. Ani jedno, ani drugie w windzie, która się przyspiesza do góry, nie uległo zmianie. Eee, charakterystyka e, niedociążenia. Niedociążenie nazywamy zmniejszenie się ciężaru ciała spowodowane tym, że ciało znajduje się w układzie odniesienia poruszającym się z przyspieszeniem skierowanym w dół. Jeżeli winda będzie przyspieszała w dół, zjeżdżając z góry na dół, to wywieramy wtedy mniejszy nacisk na podłoże, czyli wydaje nam się, że nasz ciężar się zmniejszył. Gdybyśmy na to spojrzeli z perspektywy siły bezwładności, to w sytuacji, gdy winda nam jedzie, przyspiesza do góry, to wtedy przyspieszenie do góry powoduje działanie siły bezwładności skierowaną w drugą stronę, czyli w dół, która dodaje się do siły grawitacji i wtedy siła bezwładności i siła grawitacji zwiększają nasz ciężar. W sytuacji, gdy my przyspieszamy w dół, to siła bezwładności jest skierowana do góry, co oznacza, że tą siłę skierowaną do góry odejmujemy od siły grawitacji skierowanej w dół i to zmniejsza nasz ciężar, który odczuwamy w sytuacji niedociążenia. W sytuacji, gdybyśmy winda na przykład, nie daj Boże, od, zerwała się i wyleciała bezpośrednio tylko w, pod wpływem siły grawitacji, to wtedy układ porusza się z przyspieszeniem równym przyspieszeniu ziemskiemu i siła bezwładności jest wtedy przeciwnie skierowana i też jest równa masie razy przyspieszenie ziemskie. Wtedy siła bezwładności skierowana do góry z siłą ciężaru, z siłą grawitacji skierowaną w dół, w dół się równoważą i w tym momencie nasz ciężar wynosi zero, osiągamy wtedy stan nieważkości. Charakterystyka nieważkości. Jeżeli ciało porusza się z przyspieszeniem równym przyspieszeniu ziemskiemu g i skierowanym w dół, to znajduje się ono w stanie nieważkości, choć siła grawitacji wciąż na niego działa. W stanie nieważkości przestajemy wywierać nacisk na obiekty, które są wokół nas i stan nieważkości można na przykład zaobserwować w sytuacji, gdy mamy butelkę z wodą. Gdybyśmy tą butelkę z wodą mieli podziurawioną, no, no i oczywiście tu mówimy o plastikowej, to trzymając taką butelkę nad wanną, okazywałoby się, że ta woda z tej butelki wycieka przez te yy, dziury. Jest to spowodowane tym, że woda wywiera nacisk na powierzchnię tej butelki i poprzez te szczeliny wydostaje się na zewnątrz. Gdy taką butelkę podniesiemy do góry i spuścimy ją sobie na dół, to w trakcie spadania będzie, woda będzie w stanie nieważkości, przestaje wywierać nacisk na butelkę i woda w trakcie spadania, będąc, gdy jest ta woda w stanie nieważkości, przestaje wyciekać nam z tej butelki. E, mm, przyczyny zmiany ciężaru ciała. E, przeciążenie, niedociążenie i stan nieważkości nie wynikają ze zmiany siły grawitacji, ale z przyspieszonego ruchu układu odniesienia. Czyli w tym przypadku pojawia się dodatkowa siła. W układzie nieinercjalnym jest to siła bezwładności, którą tłumaczymy to i w ten sposób nasze wewnętrzne odczucia powodują, że wydaje nam się, że zmienia nam się nasz ciężar, ale tak naprawdę tutaj jest to kwestia sił wypadkowych, które działają na nas. Wyjaśnienie zmiany ciężaru w układach nieinercjalnych. W układzie nieinercjalnym przeciążenie, niedociążenie i nieważkość można wyjaśnić za pomocą sił bezwładności. E, można sobie tutaj przeanalizować przykład pierwszy ze strony sto dwudziestej szóstej, a później przykład drugi ze strony sto dwudziestej ósmej.
Do tego tematu mamy kilka pytań w NaCoBeZu odnośnie tych zagadnień poruszanych w tym temacie. To by było wszystko. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.